Siemanko, kolanko, się gramy w Among Usa. Among Us, Among Us. Ja na pewno jestem impostorem. Ja jestem impostorem? Czy kto? A, ja nie jestem impostorem. To mapę zobaczmy. Tam idziemy tu. Digdago. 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 Tylko, tylko, tylko. Dobra, tu i, i tu. Jezus, ktoś już umarł. Oni już umarli, to dobrze, że nie ja. Ja tablecik sobie ty jestem gdzieś. Nie no, ja myślę, że to mógł być on. Mam takie Barbie. Ja głosuję na niego, głosuję na niego, głos, głos na niego, głos na niego. Czyli on, on na, też na niego. I oni też, oni też. No, prawie wszyscy na niego. Bo myślą no, na niego. On też myśli na niego. Dużo, no, dużo myśli. No prawie wszyscy myślą. Więc prawie wszyscy, więc no możemy. Też może on. Kto wyleciał? Nikt nie wyleciał. Tu, tu, tu. Pro, e, proszę, żeby nikt nie umarł. Tylko żeby nikt nie umarł. No, kto już z nas głosował? On zgłosował, dobra. No, ja myślę na niego, bo on jest taki jak z pasją. Ten jest z pasją, więc można niego. Bo jest taki dziwny, ja głosuję na niego, na niego głos, na niego głos, na niego głos. On też myśli? Ten już wyleciał, czyli on nie był impostorem. On nie był impostorem, to może on jest.
A on też głosuje, czy to oni tylko nie głosują? A on, on nie głosuje? Czyli ja myślę, że to nie on, ja myślę, że to on. Bo wygląda tak, jakby to było. Naprawdę. Wygląda tak, jakby... Ten czysty. Tylko, no a to wszyscy na szarego? Czy on? On... Zaraz. Nie był impem? On nie był impem! Co wy go wyle... Co od razu on wyleciał, jak nawet nie był impem? Co nie był impem, a... Żeby to nie byłeś ty. A co trzeba robić? Ten? O jak? No, znów ktoś zgłosował, no znów on. No kto, no kto już umarł? No, jak on nie był, no to ja głosuję no na niego, no bo chyba on nie był. On chyba był. Ja miałam ile razy już? No zobaczyłem razy, dziewięć razy. Ja głosuję na niego, no pewnie, że na niego. Czyli on, on, oni też. I też na niego, no bo też są dziwni. O, ten ja. To ja jak coś jest pro. Tu, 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 tu. Simaku. Kto wyleciał? Nikt nie wyleciał. Kto? Czemu nikt nie wyleciał? Ja nie, ja nie rozumiem, czemu nikt nie wyleciał. Dobra, to ja chcę do tego lekarni wejść. To idziemy do innego. Tink, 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 tink. To on był. A, nie wiem, kto to był. Jezus. Ja wiem, kto to był, czyli ja nie mogę głosować? Czyli ja, ja nie głosuję? Ja wiem, kto to był. To był chyba ten. Czy kto to chyba był ten? Nie, nie pamiętam, kto to był. Nie pamiętam, kto to był. No, nie, on zgłosił, to chyba był on. Nie, nie pamiętam, chyba był on. Ja nie pamiętam, ale jestem duszkiem, mogę śledzić. A mogę ten głosować? Ja muszę głosować na niego, nie mogę głosować. Nie mogę na niego głosować.
Poszczaskana kamera. Tammy. Bekera, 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 Banana fu, Bekera, a super dance of you. On, on! On. Bo ja nie pamiętam, kto to był. Ale mogę przenikać przez mapę. Przez mapę. A jak to? Zaraz się ruszam, a tak. A mogę robić zadania? Na przykład. Co coś się idzie. Sobie to zadanie. Co? Co to? Co to było? Zaraz. A co tak by jest? Impostorzy wygrały, no bo właśnie myślałam, że to on był. Myślałam, że to on właśnie był. A, e, e, e. No to, no to. Weźmy to, to, to. A jak to? A... Ta, ta. Zmienimy sobie skinka. A to ja jestem? Z, e, e, weź sobie skinka na takiego niebieskiego. A niebieskiego. O, niebieskiego. Zmienię sobie takie te na takie. Takie, takie, nie, lepiej na takie. A takie wszyscy pomyślę, że ja to jestem policjantem. Jestem policjantem. Policjantem jestem. A co tam na kanapie robisz? Co tam na kanapie? Nice, płyn. Jestem impostorkiem. Nice. Tak. Takie, takie. Może zaraz coś Nie. Szukam, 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 szukam. A kto, a kogo, a, a, a. Ty znów? Ty znów! Ja wiem, na kogo głosować. Zgłosujemy na tego, który zgłosił. To ja myślę, że on, on, ja go podejrzewam. Ja go podejrzewam, bo nie będę głosować na impostorów, bo to są moi. Moi głosuję na niego, głosuję na niego, głosuję.
O, czyli no tak. Nie głosujemy na niego, bo ja tylko myślę, że on, bo no ja nie wiem, kto jest impostorem, bo ja głosuję na niego, bo on pewnie, że na mnie zwala, on będzie na mnie zwalał. On chyba zobaczy, jak... Co? Nie, ja na ciebie, ja, a ja na ciebie. Proszę, żeby nie ja. Tak, on wyleciał, nie był impostorem. To dobrze, to dobrze. Mam nadzieję, że impostory jak zawsze wygrają. A zadanie możemy robić? No, dobra. Teraz będzie jakiś Among Usku. Among Usiki. A, a jak ja go, ja, ja nie jego, ja, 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 ja nie jego. Ja zgłosuję na tego, bo on kiedyś skopiował skin. Czy to... Nie mój skin. On chyba skopiował mój skin. Czy co? Chyba on mój skin kiedyś skopiował. Więc ja do niego skopiował mój skin. Ble, ble, bleka. A co on na siebie głosuje, czy co? Ja na niego, bo skopiował mój level. Ja na niego, bo skopiował mój level. Nie. Ja na niego, bo skopiował mój level. Ja mam tylko tu level dziewięć i już. Ble, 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 ble. Mam nadzieję, że on wyleci. Mam nadzieję, że on skopiował mój skin i mój level. A co on na mnie głosuje? Nie no, dobrze wy. Dobrze. Proszę, nikt nie wyleciał. Nice, nice. Nice, nikt nie wyleciał. Nikt nie wyleciał. Idę za nie impostorem. Żeby nikt nie wyleciał. To on chyba na mnie głosuje. A to widział? Czy co? Nie. Na kogo zgłoszysz? No, a kto głosował? A na niego, to ja na niego skopiłam. Ja na niego. No on, nie, on, on.
Ja na niego, bo on ten. Ja na niego. Bo my, my impostory zawsze głosujemy na te, na tych ludzi, którzy na nas na przykład głosują, żeby my nie wylecieliśmy, bo my nie chcemy wylatować, tylko zabijać. Among Us to całkiem dobra gra. A impostor to mogą wylecieć tylko wtedy, jak na nich będzie najwięcej głosów. Ja na niego głosuję. No. Zaraz, a ty, a ty, na, na mnie najmniej głosów to nie. Nice. On wyleciał, on nie był. On, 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 on nie był. Tak, on nie był. Nie, tu jest jeszcze ten. Zachowujemy się jak zwykły Among Us. Zwykły Among Us. A, a kto już naciskał? Ja nacisnę na niego, bo jak on na mnie głosuje, to ja na niego. A kto zgłosił? A, on, ja na niego, ja na niego. No bo co ja mam na niego głosować? No, jak on na mnie zgłosi, no to ja na niego, bo to jest bez sensu, bo jak na mnie zgłosi. Da, ba, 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 ba. Go nie wywalili, no mieli go wywalać. Nie. Już walili, daj, że go wywalili. Myślimy na niego. Ale no, może nie wszyscy myślą na niego. No, no ale prawie wszyscy myślą na niego. Zaraz on na mnie pomyślał, to po co na mnie pomyślał? Nie, najwięcej głosów nie na mnie. No, on wyleciał, a on nie był impostorem. Albo on był impostorem. Nie, nie wiem, był, nie był. Nie. Czurun, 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 czurun.
Dawaj, ak, ak, a na kogo zgłosił? Mam nadzieję, że nie na mnie. Jezus, on zgłosił tak, zgłaszał na niego, no bo on zgłaszał to. Impostory też mogą zgłaszać? Impostory też mogą zgłaszać? Nie wiem, chyba impostory mogą zgłaszać, nie wiem. Chyba mogą zgłaszać. Nam. Impostory zawsze głosujemy na tych, nie impostorów, no bo prawie wszyscy powiedzieli. To co damy głos? A nie, najwięcej głosów na tego. On był impostorem. Impostorem był jeden człowiek. Daliśmy tylko my musimy chodzić za tym białkiem. A jak, jak? A tutaj nie uciekniesz. Ciekawe, ciekawe, jakby, jakby my tego nie widzieliśmy. Ciekawe, daj dalej. To, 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 to nie ja, to nie ja, jak coś to nie ja. Ja, ja głosuję na niego, jak to zgłosił, ja na niego głosuję. Już w większości. Jeden impostor został, nie, ja sama nie mogę. Ja sama nie będę mogła. Na niego! Proszę nie na mnie, proszę nie na mnie. Jak? Jak mnie mogli wywalić? No jak mnie mogli wywalić? No ja grałam, no! No czemu oni wygrali? No ja miałam wygrać! Nie! Ja znów wtedy grałam. Zła. Jestem policją. Nie no, normalnie to ja nie mogę. No czemu mnie załapali? No załapali mnie normalnie. Nie wiem czemu, jak ja nawet się nie pokazywałam. No tak. Już to jestem, już to jestem naprawdę zła. Już to jestem naprawdę, naprawdę zła policja. A nie, tak załapam. Tak mnie załapią. Tak mnie załapią.
Może na tym się kończy odcinek, mam nadzieję, że wam się spodobał i że chętnie go obejrzycie, więc papa, potem jeszcze dogramy. Nie wiem, czy dogram, no może dogram. Więc papa.